Uważność, świadomość, uzdrowienie duchowe, a może po prostu to zwykłe kakao i doskonały marketing. O co chodzi w ceremonii kakao? O tym dziś. Zapraszam. Zauważyłam, że ostatnio coraz częściej pojawia się w Polsce wśród nas ten temat ceremonii kakao. No i powiem Wam, że wcale się nie dziwię, bo patrząc na to, co stało się na świecie i w Polsce też przez ostatnie kilka lat, no to chyba dawno nie było takiego momentu, w którym <laughs> naprawdę aż tak potrzebowaliśmy chwili oderwania od rzeczywistości i takiej chwili, żebyśmy spojrzeli raczej wewnątrz, a nie na zewnątrz. To, że czekolada pomaga w oderwaniu się od rzeczywistości, no to ode mnie już wiecie, bo dla mnie zdecydowanie czekolada może być takim narzędziem, żebyśmy mieli chwilę dla siebie, żebyśmy trochę skoncentrowali się, żeby to stało się taką lekcją uważności. No ale jednak kiedy myślimy o ceremonii kakao, no to sięgamy jeszcze głębiej. O co tak naprawdę tutaj chodzi? Już staram się wyjaśnić. Bo tutaj mówimy naprawdę o głębokim rytuale, indywidualnym bądź grupowym, który pozwala zajrzeć sobie we wnętrze, w duszę, pomaga oczyścić ją albo spotkać się z grupą w pewnej intencji. Oczywiście przygotowuje się wcześniej napój, który wszyscy wcześniej piją. Napój, który jest zdrowy, energetyzujący, ale jest w nim coś więcej. I nie chodzi tutaj tylko o skład, chociaż oczywiście za chwilę też się nim zajmiemy, ale chodzi tak naprawdę o coś, co wydarza się pomiędzy ustami a brzegiem pucharu. Czego tak naprawdę można spodziewać się po ceremonii kakao? No więc za każdym razem ona może wyglądać inaczej, bo to tak naprawdę zależy mocno od tego, kto i w jaki sposób ją prowadzi. To może być bardzo intymne spotkanie dwóch osób. To może być ceremonia, która jest prowadzona indywidualnie, samemu dla siebie, ale to może być pewnego rodzaju inicjacja przed kolejnymi zajęciami, przed medytacją, przed jogą, przed ćwiczeniami z oddechem. Punktem wyjścia jest jednak picie kakao, a potem podejście do tematu z otwartym umysłem i zawsze z dobrą intencją. No i myślę, że tak jak w przypadku innych duchowych praktyk pojawia się mnóstwo pytań i tak samo dużo wątpliwości. No czym tak naprawdę to kakao różni się od kakao, które mogę kupić w supermarkecie, zrobić w domu? No myślę, że jednak różni się nie tylko składem, ale tym właśnie, co się wydarza, tym, w jaki sposób ta ceremonia jest przeprowadzona, co się dzieje potem i tak naprawdę właśnie jaka intencja nam towarzyszy. Ale jeśli chodzi, moi drodzy, o skład, bo tak naprawdę tutaj też to się zdecydowanie różni od zwykłego kakao. Po pierwsze, Proste kakao, które jesteśmy w stanie kupić w sklepie i zrobić w domu, to zazwyczaj suchy proszek. Powstaje on tak, że z ziarna oddziela się tłuszcz, powstaje masa kakaowa, a z tej masy kakaowej kuch kakaowy, czyli właśnie proszek kakao. Natomiast inną drogą do zrobienia gorącej czekolady na przykład jest skorzystanie z czekolady, która może zawierać na przykład jeszcze mleko, cukier, no albo skorzystanie z po prostu ciemnej, w cudzysłowie, jak często mówicie, gorzkiej czekolady, która jest po prostu temperowana, ucierana, jest w kawałkach, można ją rozpuszczać nawet w formie znanych Wam lizaków albo kształtów. Natomiast kakao, które wykorzystywane jest do ceremonii kakaowej, jest po prostu czystą formą ziarna. Można, myślę, najbardziej porównać to do 100% czekolady, czyli wyobraźmy sobie, że mamy ziarno albo owoc kakaowca, z którego wydobyte jest ziarno. Jest ono fermentowane, potem suszone, potem prażone w jak najniższej temperaturze, żeby nie straciło właściwości odżywczych, a o te tutaj też chodzi. Potem obierane ze skórek, czasem ręcznie, a potem kruszone. No i kiedy już mamy tę formę pokruszoną, to ona jest miażdżona bez żadnych dodatków. Jest w niej więc i tłuszcz kakaowy, i kuch kakaowy. No i tak naprawdę dochodzimy do takiej prostej formy. Czym to się różni od zwykłej 100% czekolady? No właśnie tym, że ta forma nie jest już ani konszowana, ani temperowana, dlatego właśnie jest taka mocno surowa. Może nie jest przepiękna, ale właśnie o taką czystą formę chodzi. Sam proces przygotowania kakao też jest specyficzny i o nim za chwilę. Oczywiście możemy go zrobić na kilka możliwych sposobów, dodać też odrobinę swojej własnej inwencji twórczej. Jeśli chodzi o konsystencję i smak, też tutaj rzeczywiście ceremonialne kakao zdecydowanie różni się od kakao czy gorącej czekolady, z którą mogliśmy się do tej pory spotykać, no bo jest to tak naprawdę bardzo czysta forma, więc jest zdecydowanie bardziej gorzka, bardziej cierpka, chociaż to oczywiście zależy od tego, z jakich ziaren jest kakao zrobione, więc może być bardziej ziemiste, bardziej owocowe. No tutaj już pewnie region i sam rodzaj ziarna ma znaczenie. Ja mam tutaj dzisiaj Kakao z ziaren z Madagaskaru i z Wenezueli. To są regiony, które naprawdę bardzo lubię. Natomiast konsystencja, no my cenimy często gorącą czekoladę za to, że jest gładka, aksamitna. Myślę, że rzeczywiście przypomina ona bardziej napój, którym cieszyli się Aztekowie i Majowie. No natomiast nie sądzę, żeby tylko ten smak był tutaj najważniejszym aspektem. Myślę, że właściwości zdrowotne, no i ta intencja duchowa zdecydowanie przewyższają walory smakowe, jakimi możemy się cieszyć w ceremonialnym kakao. Natomiast oczywiście możemy tutaj pokusić się o dodawanie takich rzeczy, na które po prostu mamy ochotę. Czego potrzebujesz do zrobienia ceremonialnego kakao? Kilka łyżek pokruszonego kakao. Warto do tego wykorzystać specjalną deskę i specjalny nóż, który będzie przeznaczony tylko i wyłącznie do tego rytuału. Ja taki mam, więc z tego korzystam. Następnie szklankę gorącej wody. Czasem można używać tutaj też ziołowych naparów. Ja czasem używam herbaty różanej, albo miętowej, albo kardamonowej. Myślę, że tutaj pomaga to w smaku i w samym odczuciu. Wlewamy to wszystko do blendera i staramy się uzyskać po prostu odpowiednią konsystencję. Oczywiście mogą tutaj pojawić się też pewnego rodzaju dodatki, które wspomagają jeszcze właściwości ceremonialnego kakao. Na przykład niektórzy dodają tutaj grzyby takie jak reishi i chaga, albo różne inne adaptogeny, maca. No, to są takie rzeczy, na które naprawdę można by było się pokusić, myśląc o tym, że ta ceremonia ma dotyczyć też po prostu wspierania naszego zdrowia fizycznego. Natomiast warto jednak pamiętać, że na samym początku zaczyna się od tej intencji i od tego spojrzenia w głąb. Warto pamiętać, że takie kakao może mieć mocne właściwości stymulujące, dlatego często zaczyna się sesje jogowe, sesje medytacyjne właśnie od ceremonii kakao, no bo pozwala nam trochę intensywniej pracować. Dlatego też warto to wykorzystać i zrobić sobie taką ceremonię z samego rana, a jeśli chcemy to zrobić wieczorem, tak jak ja dzisiaj, no to warto pamiętać o tym, że wieczór będzie długi. No i poza samym napojem kakaowym, to, co jest ważne w tej ceremonii, to spotkanie z tym napojem bogów, celebrowanie, chwila autorefleksji, no i chwila uważności. Bardzo Wam takie spotkania z ceremonią kakao polecam. Myślę, że to jest dobry moment, żeby spotkać się z czystym produktem, czystym ziarnem, ale też po prostu z samym sobą. Jestem ciekawa, czy już braliście udział w takiej ceremonii. Jeśli tak, To czekam na Wasze komentarze, a jeśli nie, to jakie może macie jeszcze pytania? Ja cały czas tę ceremonię dla siebie odkrywam, a jeśli nie macie ochoty na taką ceremonię, to ja zawsze polecam Wam chwilę uważności po prostu z kostką czekolady. To jednak coś innego, ale też czasem działa. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.